Witaj, nazywam się Maverick10, taki mam nickname w PRIZEE, którą chciałem Tobie polecić ze względu na to, że to jest jedyna strona, którą znam, gdzie grając w gry możesz zarobić pieniądze i wygrywać bardzo fajne i cenne nagrody. Nie, nie jest to oszustwo. Samemu tutaj wygrałem już parę razy jakieś gadżety. Niektóre były mi do niczego niepotrzebne, typu podgrzewacz pod kubek pod USB. Z innych skorzystałem, z nich zadowolony. Na przykład kiedyś udało mi się zdobyć taką nagrodę jak zapachy do samochodów, bardzo ładne zapachy, choinki zapachowe z tymi ludkami z PRIZEE, które tutaj gdzieś widzisz w tle. Tu widzę żabę, tutaj widzę królika. Dlaczego twierdzę, że tu można zarobić? Pokażę Ci jedną z gier, która nazywa się PRIZEE Jackpot. Tutaj masz darmowe żetony. Ja w tej chwili mam 4 chipsy, za 20 sekund będę miał kolejne 4 chipsy. I już wygrałem, jak widzisz, 25 euro, 40 eurocentów. Na czym to polega? <clears throat> Klikam play, jak w jackpocie. Jak widzisz, tutaj udało mi się zdobyć w dwóch rzędach za 2 i za 3 punkty. Tu mi się pojawiła większa ilość tych żetonów. Tu mi się pojawiła gra Globes. Tu, jak widzisz, tu jest 30 eurocentów. Mam 6 sekund, żeby się zdecydować, czy grać. Gramy. Gra ta polega na tym, że musisz złapać wszystkie zielone, unikając czerwonych, co jak widać nie jest zbyt proste. Od razu mówię, nie zawsze się udaje wygrać. U góry widzisz zieloną linię, która biegnie, czyli ile masz punktów. No właśnie, generalnie trzeba... Gra nie jest zbyt prosta jak dla mnie, ponieważ jeszcze z drugiej strony ten... No tu mi się nie udało, ale nie ma co się poddawać, gramy dalej. Znowu dostałem chipsy, bardzo fajna rzecz. Mam 10, mam kolejne 13. Ograniczeniem jest to, że możesz wykorzystać tylko 100 tych żetonów dziennie, więc no, nie możesz cały dzień siedzieć i pykać. Ale są możliwości takie, że dostaniesz też żeton od swoich przyjaciół, których tutaj zaprosisz albo namówisz do grania. To wtedy możecie dostawać kody co jakiś czas na żetony. Klika się wtedy tutaj na Save i wpisuję odpowiedni kod. Ja tak z kolegą się wymieniam kodami, dzięki temu bardzo szybko ten limit 100 żetonów dziennie wykorzystujemy i mamy czas na inne rzeczy. Do tego podbije to naszą stawkę żetonową. O, właśnie w tym momencie, jak widzisz, dostałem kod na 10 chipsów. Taki jest numer kodu.
I jest to kod właśnie na otwarcie sejfu. Mogę go przekazać komuś, kto po wprowadzeniu go dostanie 10 chipsów na gry. No ja już mam 0 chipsów, teraz pokażę Ci coś innego. To jest gra Enowa, gdzie są konkretne nagrody, jak widzisz, jakiś telewizor, jakiś chyba Nintendo, iPod, iPad i gra ta to są standardowe kulki, jakie znasz z PC-ta. Jeżeli grasz to na innych stronach i marnujesz czas, to dlaczego nie grać po to, żeby wygrać konkretne nagrody? Pokażę Ci tą grę. Tutaj masz ilość gier dostępnych w danej chwili. Co godzina dostajesz jeden taki żetonik na grę. Czekam, aż się załaduje. Jak widzisz, tu są planety. Tu była pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta. Tu jest ścieżka wytyczona. Ja już jestem na tej planecie. Klikam. Tu są kolejne poziomy. Klikam poziom, który jest ostatnim poziomem podświetlonym. No i muszę zdobyć minimum 100 chipsów, klikając w kulki. No już jeśli znasz tą grę z Amigi, PC-ta, czy swojego telefonu komórkowego, to wiesz, o co chodzi, nie muszę tłumaczyć. No właśnie, tu mam jeden już żeton, 76 punktów, może mi się uda, może mi się nie uda, nie wiem. Tutaj są dodatkowe rzeczy, które tam kasują linię, to odsłania tą chmurkę zieloną, to po skosie tnie kulki, to w jakąkolwiek dowolny kolor usuwa nawet ze środka gdzieś, a to dodaje punktów tutaj do zagrania. No, nie udało mi się tym razem, ale nie ma co się załamywać. Za parę godzin będę miał 5 statków kosmicznych, będę mógł zagrać 5 razy w to danego dnia, po kolejnych 5 godzinach znowu będzie 5. Inną tego typu grą tutaj, w którą też warto poświęcić trochę czasu, od razu mówię, przypominam jeszcze raz, to jest dla osób, które tak czy siak grają w gry internetowe, siedzą przed komputerem, jest gra Incase. Polega ona na tym, że te wszystkie migające kuleczki musisz zrzucić na sam dół, żeby wpadły tutaj. Tu podobnie jak w grze Enowa masz rzeczy, które pomagają w grze. Tu ci jeszcze podpowiadają w ten sposób, co możesz wymienić. Tu jeżeli masz 100%, to te kulki się zlikwidują, rząd się jeden zlikwiduje samoistnie w jakiś magiczny sposób. Spróbujmy coś ugrać.
Żeby tutaj wzrosły te procenty, to musisz ustawić minimum 4 takie same w jednym rzędzie, albo 3 po skosie. No różne są kombinacje, jeszcze nie dotarłem dokładnie do tego, w którym momencie tutaj wzrasta ilość. Tu masz, ile masz ruchów do wykorzystania w tej grze. Mam już 100% po kliknięciu tutaj. Zlikwidowało się parę kulek, no ale nic nam nie spadło niestety tak to kompletnie do dołu, jakbyśmy sobie tego życzyli. No niestety, tu też nie udało mi się wygrać, ale zauważ, że już jestem na 17 poziomie, 11 levelu. Poziomów jest 20, więc już trochę w to gram, ale chciałem Ci tylko pokazać, o co chodzi w tej grze. Nie przejmuję się tą małą porażką. Jeśli wytrwałeś do tego momentu, jeżeli jeszcze oglądasz to wideo i mnie słuchasz, to chciałbym, żebyś zobaczył rzecz, która nazywa się klany. Coupe de Clans. Mój klan nazywa się Maverick 10, do którego Ciebie serdecznie zapraszam. Dlaczego Ciebie zapraszam do klanu? Ponieważ jeżeli gramy, zdobywamy punkty. Jeżeli zdobywamy punkty, dostajemy większe nagród i to są nagrody dla całego klanu. Różne małe lub większe gadżety, warto pograć. Spójrz na klasyfikację. Na pierwszym miejscu klan, który ma 2630 punktów i tylko 8 członków. Widziałem tutaj klany, które mają też więcej członków, ale jakoś nie grają w gry, które by powodowały większą ilość punktów, albo po prostu gracze nie są już tak bardzo aktywni. No cóż, no to jest strona francuska, we Francji trochę jest inaczej, inny poziom życia niż u nas w Polsce.
Ostatnią rzeczą, jaką chciałbym Tobie pokazać tutaj, to jest możliwość zaproszenia swoich przyjaciół. Tutaj jest Invites vos amis. Nie znam francuskiego. <clears throat> Masz możliwość zaprosić swoich przyjaciół poprzez kliknięcie tutaj i wpisanie imienia i adresu mailowego, albo skopiowanie tego linku, umieszczenie go na Facebooku, na Twitterze, na wszystkich portalach społecznościowych, na których jesteś, umieszczenie go na forach w stopce, na których się udzielasz, oraz umieszczenie go nawet w stopce maila i przy wysyłce maila wysyłanie czegoś takiego do swoich znajomych i przyjaciół. Dzięki temu powiększysz grupę graczy, a dzięki temu, jeśli jeszcze wszyscy dołączymy do jednego klanu, będziemy mieli więcej punktów, będziemy coraz lepsi, zdobywali większe nagrody i więcej euro, które potem będziemy mogli wydawać, zamieniając je na złotówki. Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie tego filmu i wytrzymanie tych 11 minut. Proszę Cię o to, abyś kliknął w link poniżej pod tym filmem, dołączył do PRIZEE.com, dołączył do mojego klanu Maverick 10, dołączył do klanu Maverick 10, mogli być coraz lepsi i coraz bogatsi. Ty i ja będziemy mogli powiększyć swój przychód poprzez granie w gry. Jeżeli i tak czy siak grasz w różne gry, układasz pasjansa, czy grasz w inne gry, w jakieś farmy, nie farmy, to równie dobrze możesz zacząć grać w gry, w których wygrywasz konkretne pieniądze, wygrywasz konkretne nagrody. Dziękuję i do zobaczenia w sieci.